Cześć, tutaj Danteveli i kolejny odcinek Wspaniałego Świata Sudy. Tym razem przyszła pora na No More Heroes, czyli można powiedzieć śmiało pierwsza gra Sudy i Grasshopper na konsolę obecnej generacji, bo czy nam się to podoba, <laughs> czy nie, Wii jednak jest konsolą obecnej generacji. Tytuł na Wii oryginalnie, jeżeli się nie mylę, pod, gra ta miała jako Heroes po prostu wyjść jeszcze na Xbox, na Xboxa trzysta sześćdziesiąt, ale zainteresowanie kontrolerem Wiilotem sprawiło, że jednak No More Heroes pojawiło się na Wii. Posiadacze Xboxa trzysta sześćdziesiąt i PlayStation trzy musieli trochę dłużej poczekać na swoją wersję znaną w Europie jako No More Heroes Heroes Paradise, która jest pewnego rodzaju remake'iem No More Heroes, bo to jest jakby wersja z lepszą grafiką i mnóstwem dodatków plus kilkoma elementami z No More Heroes dwa Desperate Struggle. Ale ten wstęp pewnie mało kogo interesuje. Trzeba przejść do miejsca, czyli e, czym jest No More Heroes? No More Heroes to e, moim zdaniem bardzo ważny punkt w karierze Grasshopper i samego Sudy, bo po Killer siedem i jakby stat- kultowym statusie tego tytułu przyszło coś, co jest chyba tak naprawdę największym sukcesem komercyjnym studia, bo to jest jak dotąd jedyna gra od Grasshopper, która doczeka się sequela i do tego jeszcze wydanie wersji, powiedzmy, pseudo high definition, czyli to jest jakby jedyny projekt Grasshopper, który ma już jakby trzy, trzy wydania swoje, czyli No More Heroes na Wii, No More Heroes Heroes Paradise na Xboxa i PlayStation, a także No More Heroes dwa Desperate Struggle. To jest także ten tytuł, który sprawił, że po pokazanym wcześniej na przykład slasherze, jakim było Samurai Champloo Sidetrack, to jest powiedzmy pierwszy slasher od studia, który jest ich własnym pomysłem, to nie jest wykorzystanie jakiejś licencji anime i on przynosi także to, co, co widzimy, czyli później Lollipop Chainsaw też jest slasherem i jest w pewnym sensie podobny do No More Heroes. Killer is Dead to kolejny slasher i kolejna gra, o której na razie krążą tylko plotki, czy to może być No More Heroes trzy, czy po prostu inny projekt znowu inspirowany w jakiś sposób No More Heroes, też będzie slasherem, jeżeli te plotki się potwierdzą. Czyli to jakby No More Heroes wytycza nową ścieżkę dla studia Grasshopper, które przerzuca się z dziwnych projektów bardziej w stronę standardowych gier.
W No More Heroes wcielamy się w Travisa Touchdowna. To jest dwudziestosiedmioletni w pierwszej odsłonie chłopak, który pewnego dnia zamawia, wygrywa licytację, powiedzmy na eBayu, i wygrywa coś, co się nazywa Beam Katana.
Oh, I almost had it.
To jest urządzenie przypominające miecze świetlne z Gwiezdnych Wojen. To jest taki właśnie przedmiot, który pozwala zabijać, bo z, jak-, z jakiegoś, jakiegoś powodu w tym świecie istnieje takie coś.
That was not a JonTron reference. Ooh! Did you see that?
Akcja gry dzieje się w mieście Santa Destroy, które podobno miało być bazowane na San Diego, jednak istnieją pewne informacje, pewne donosy, że Suda, gdy mówi o tym, że to miało być San Diego, pomylił się i chodziło o San Francisco tak naprawdę.
Big lying bastard, ain't you? You don't get it, do you?
Nie wiem, nie mogę tego sprawdzić. Sama nazwa No More Heroes to nazwa motelu, który będzie naszą, który jest naszą bazą wypadową i jest jakby dość istotnym punktem w grze, bo jednak tam będziemy przyjmowali nowe zlecenia i będzie przewijał się w grze dość często.
Just have to maintain walk.
Jednak wracając do, do, do samego mm, No More Heroes, tego e, gry, a nie motelu, e, zanim e, będę mówił dalej o fabule, to mamy Travisa, mamy Otaku, ma Katanę.
I have to, like, recharge my battery, so I'm just, like, running away. That's him. Him. There he is.
No i co to jest za gra? Wiemy już, że to jest e, slasher, bo do tego sprowadza się część gry, ale to jest e, slasher z otwartym światem, bo pff, jeżeli pierwotnie ta gra miała, miała jakby pokazywać różne problemy społeczne, tak dalej, wydaje się, że wraz z rozwojem tego projektu on przejawia się w pewną satyrę, bo takie można odnieść wrażenie grając w ten tytuł, bo mamy olbrzymi otwarty świat, no nie przesadnie olbrzymi, ale poruszamy się w nim, możemy poruszać się w nim na, na naszym motocyklu, czyli możemy jeździć pojazdem, możemy chodzić na piechotę, jest metro, które zostaje tak naprawdę wykorzystane tylko w fabule, ale no niby jest, ale on jest dość pusty, tam jest pięć sześć lokacji, do tego e, odblokowywane dalej w grze misje poboczne, ale ogólnie cała, całe miasto, teoretycznie dość spore, zamyka się w dwudziestu punktach, pomiędzy którymi się poruszamy, co, co zajmuje nam czas i tak dalej.
Right. I know which one he is. There he is. You know how hard it is to, like, target him? It's, like, so hard. There he is. I got him, though. I think I just need to kill these guys over here. Oh, God! He beats me. He beats me to it.
I pokazuje to, że na przykład musimy kilka minut jechać do punktu, w którym spędzimy trzydzieści sekund. I podobnie jak Mafia dwa czy L A Noire. Ten otwarty świat to nie jest ten typowy sandbox, który znamy z gier. Tutaj to podobno miała być właśnie satyra całego gatunku, tak jak ma być, mamy wystąpić na satyrę przemocy, satyrę tego, przez ile, przez to jak, jak zawsze słuchaliśmy motywów na zabijanie bohaterów i, i tak dalej, że tak naprawdę zabijają bez powodu.
Gonna be sending out your now.
Więc gra jest slasherem, mamy do tego otwarty świat, mamy różnego rodzaju misje poboczne, z których część to jest na przykład koszenie trawy, zbieranie kokosów, wybieranie skorpionów, jak dobrze pamiętam, zabawa z kotem, gdzie musimy łapać koty, wycierać graffiti. Więc różnego rodzaju takie proste rzeczy, plus misje, w których będziemy zabijać masy przeciwników na różne sposoby.
Oh, I was like right there.
Czyli ta część slasherowa.
I almost got him.
I tutaj chwila przerwy. Powrót do, do fabuły, bo zanim przejdę o, o systemie mówić, to powiem trochę o, więcej o fabule. Mamy Travisa, dostaje katanę. No i z jakiegoś powodu, z oczywistego powodu potrzebuje pieniędzy, więc decyduje się podjąć zabija- roli zabijania, zabójcy. Jest czyli kolejna gra z motywem zabójców w tym wypadku.
I know his patterns well.
I Travis w sekwencji, która jest pokazana w intro gry, zabija jednego, jeden ze swoich celów i nagle dowiaduje się, że zostaje wpisany na w poczet rankingu asasynów. To jest jakaś, to jest tajemnicza, jakby sekretna liga zabójców i Travis jest na jedenastej pozycji i bardzo chce dojść do pozycji pierwszej, bo kobieta z francuskim akcentem, która zajmuje się rejestracjami i tymi kwestiami,
Come at me, bro. Come on, come at me. Oh! He almost did come at me.
obiecuje stosunek seksualny, jeżeli on zajmie pierwsze miejsce w tej lidze. On też liczy, że zarobi trochę kasy. I to wszystko wydaje się wystarczająco dobrym powodem, żeby zabijać ludzi, w tym wypadku szaleńców i innych zabójców, ale jednak Travis się tego podejmuje. Chce zarobić trochę gro-, grosza na ciuchy, czy, czy ulubione anime, bo to jednak jest otaku. I tak zaczynamy, zaczynamy prawdziwą część gry, która polega Na tym, że podróżujemy do danego, do danej lokacji, tam przez trochę czasu walczymy z falami pro, prostych przeciwników, a potem mamy starcie z bossem, starcie z bossami i sami bossowie są najbardziej interesującą częścią gry i tak naprawdę to one napędzają to, bo czekamy, co, co ekipa z Grasshopper wymyśli, jak będziemy musieli nasłuchiwać się pseudofilozoficznych tekstów i jak, jak, jak wygląda sam, sam boss dany, czyli asasyn z, z rankingu.
You eat shit. Did he just tell me to eat shit? You bitch? He's about to die. He's got nothing left. I didn't even have to use health. Are you joking? I didn't even have to use the health. Smash Bros. One more will do.
I tak naprawdę <laughs> to by było w głównej mierze na, na tyle.
Thank you for one more. Oh, and it failed miserably. And now you that's all you wrote.
Oczywiście tu Wii nie ma za dużo przycisków, więc nie mógł to być też przesadnie skomplikowany slasher, bo mamy dwa podstawowe ataki.
That was all he wrote. That was it.
Jeden to atak naszą kataną, drugi to jest cios z pięści, który jakby wybija wroga z pozycji ochronnej, także jakby chwilowo sprawia, że zaczyna on, on się trząść, jakieś gwiazdki kręcą mu się nad głową
He's dead.
Care about titles or power.
standardowe. I wtedy możemy na przykład złapać go i zrobić ruch znany z zapasów, tak, bo Travis okazuje się też fanem
Then here's your ticket to paradise, old man.
I think it's funny how he's like, I don't care about titles.
zapasów, tych luchadorów, bo ma sam kolekcję mask, czyli kolejna postać Sudy, bo przypominam, w Killer siedem Mask de la Smith, Mask de Smith również był zapaśnikiem, lubił to.
I just want to be a title. Number one. Herder. All right. I did. I think I did pretty good. Hell yeah.
I ma, po prostu wykonujemy akcję, gdzie przewracamy kogoś, podrzucając jednocześnie katanę.
Enemies kill, damage taken. Pretty good.
Katana spada, zabija na przykład tego człowieka.
Pretty good if I say so myself.
Albo sami możemy go dobić, możemy go wykończyć. Te, te ruchy oczywiście, żeby je wykonać, musimy machać Wiilotem i gruchą.
And, oh, this.
Tak samo w przypadku ataku, bo jeżeli pod, podnosimy i opuszczamy Wiilota, to tniemy wysoko albo nisko, plus takie zamachnięcie przy nacelowaniu na przeciwnika pozwala nam jakby na natarcie na niego.
Money. So it snows. <laughs> There is. Wouldn't it be nice swarming that reward I got in? Oh yeah, I got more health, so that'll be awesome later.
Czyli system jest bardzo prosty, bo to jest tak naprawdę, szczerze mówiąc, sprowadza się do nawalania jednego ataku, tylko
When it shows.
Nice kill, Travis.
ciągłego cięcia i tyle.
Think you had me.
Co jakiś czas, kiedy wykonujemy egzekucję albo mamy okazję zadać więcej obrażeń, to musimy po prostu machnąć Wiilotem w odpowiednim kierunku. I do, do tego sprowadza się walka, czyli jest bardzo prosto i na pewno nie po to przychodzimy do tego tytułu. Aby zbytnio nie przedłużać, może warto wspomnieć jeszcze o kilku podstawowych elementach, bo wspominałem już o otwarty świat i ta cała otoczka, bo na przykład możemy ubierać naszego bohatera, kupujemy mu spodnie, koszulki, kurtki, buty, paski i z jakiegoś powodu mamy dość rozbudowane opcje
I'm not feeling this. Gotta do this. And you will keep your promise? Cannot do.
stworzenia tego, jak Travis ma wyglądać, jak, jak, jak nam pasuje. Dlatego mamy dojo, w którym możemy trenować nowe, nowe techniki, możemy ulepszać naszą katanę, kupować nowe katany.
So what you're telling me is that I gotta continue fighting. There's no way out of this. Set me up, please. Quit your
W samej grze jest ich trzy i jeżeli na przykład zbierzemy wszystkie trzy, to będziemy mogli, bez tego nie zobaczymy prawdziwego zakończenia tego tytułu.
Okay, how about this? If I become number one, you do it with me.
Będziemy skazani na takie... Ja no nie będę mówił, bo oba zakończenia to są cliffhangery, ale w tym wypadku dostajemy twist.
Just once. <laughs> Come on, just one.
I
Still no number ten out of all the assassins.
na pewno muszę wspomnieć jeszcze w kwestii satyry.
Still no G F.
W grze pojawia się łamanie czwartej ściany, jest trochę żartów, bo mamy sekwencje, w których wydaje mi się nabijamy się z Metal Gear Solid, Metal Gear Solid prawdopodobnie trójki, bo pojawia się postać, która może nam się kojarzyć z kimś z M G S-ów.
<laughs> That's gonna be the photo. We're, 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 I'm gonna take that, and it's gonna say, rank one assassin, still no G F. <laughs> Still no G F. Anyway, yeah, we killed him. Uh, the thing, I'm gonna play through the second game too once I uh, beat this game, just in case you didn't realize.
Yy, mamy pseudofilozofowanie, yy, naprawdę interesujących yy, yy, przeciwników i yy, wspaniałe po prostu łamanie czwartej ściany, bo bohater Travis cały czas zdaje sobie sprawę, że jest w grze.
The thing I hated about the second game, though, was there was no ranking system. It was just all over the place. You were, like, fighting number fifty, then you were fighting number seven, and then you didn't even fight the next four people. It was other people doing it for you, and then you were number one. And I was just like, oh, okay.
Wspomina o tym kilka razy praktycznie podczas niektórych konfrontacji mówi tak w stylu, musimy zrobić to trochę bardziej widowiskowe, żeby, żeby gracz nie odszedł od konsoli i takie tam bajery, albo co tam odpieprzasz, gracz będzie na to wkurzony.
Hyperspace! Anyway, yeah, that's I also, I enjoyed the way the jobs worked, even though they were extremely easy in number two. It's a lot less tedious in this game, but
Czyli mamy tu takie, powiedzmy, zmianę klimatu w stosunku do Killer siedem, bo tam jednak wszystko było w swoim świecie i to był jakiś konkretny świat z zasadami i tak dalej, a tu jednak
second problem, or third problem with number two, um, game was just overall not as fun as this one. This one was just so much better. Anyway, um,
Suda poprzez samą postać Travisa jakby puszcza oko do graczy i mówi tak, macie coś innego, macie coś równie wykręconego, ale tym razem wykręconego może w trochę, trochę inny sposób.
we're gonna go to the next cutscene. We're gonna cut off at about an hour for this episode, I think. That's pretty decent episode. You know, an hour each.
I tak naprawdę, jeżeli, żeby nie spoilować, nie, nie, nie wrzucać spoilerów specjalnie do tego tytułu, to to by było na wszystko tak na, na szybko o pierwszej odsłonie
Am I ready? Anytime. Gotcha. You gotta wear that Bizarre Jelly shirt. And here's the best, best quote in the in any game ever is right here.
No More Heroes. Jak już wspominałem, niespecjalnie skomplikowana walka.
That's right, Moe.
Otwarty świat, który, powiem szczerze, był przeszkodą, bo na przykład pomiędzy tymi walkami z asasynami, które nas niby czeka, powiedzmy teoretycznie dziesięć walk nas czeka, to pomiędzy tymi walkami musimy zarabiać kasę, żeby móc wystąpić o wyższą pozycję rankingową.
Moe as fuck. Um, another thing I like to be able to free range around your house. You got all this. This is like very, I don't like it. But, um,
I tu jest właśnie moim zdaniem największa wada gry, bo pojawia się to, że żeby zarabiać kasę, musimy jeździć po mieście, co jest po prostu stratą czasu, bo to jest po pierwsze źle zrobione, bo możemy Wystarczy praktycznie otrzeć się na przykład o samochód, żeby z niego wypaść i to będzie, i będziemy tracić jakieś trzydzieści sekund, żeby się podnieść, podnieść motocykl i wsiąść na niego z powrotem.
we got cards. Let's check them out. Oh yeah, we got the first five here. Pass to the legendary wrestler. Our user's favorite.
Sterowanie motocyklem też nie jest zbyt dobrze zrobione. Chociaż w grze też pojawi się sekwencja, w której będziemy musieli nim jeździć, żeby ruszyć się dalej.
So they were cute together.
Coś, co może być jeszcze przeszkodą dla graczy, to jeżeli ktoś nie lubi długich filmików i takiego przynudzania, to może być zadowolony, nie niezadowolony, bo na przykład będzie pojawiał się motyw tego, że
Pokemon collection. That's it. Mm-hmm.
będziemy otrzymywali telefony i będziemy musieli wysłuchiwać z tym takim standardowym dla gier powolnym krokiem głównego bohatera, który nagle o, mam dużo czasu, przed chwilą zasiepałem stu gości, czeka mnie zaraz stu kolejnych, ale o, co tam u ciebie, o, o, i słyszymy <laughs> totalne bzdury, gadanie o niczym i ewentualne podteksty seksualne.
That's what he just said. He was like, mm-hmm. Yeah. Bleh. We're gonna do this job and then we're probably gonna cut off. I want. I keep saying I want to cut off because it's like nine o'clock at night and I'm just tired, but I shouldn't.
Nawet nie podteksty w pewnych momentach.
Well, I'm gonna cut off for one episode and then I'm gonna do the other one.
Za to to, co może się spodobać ludziom, to, to tak.
Shit, like usual.
Toaleta. <laughs> Sposobem zapisywania w tej gry jest wizyta w toalecie, więc mamy zrobione kilkanaście toalet w różnych, w każdej lokacji mamy jakby, którą zwiedzimy, mamy toaletę i ona jest, ma swój własny styl, możemy ją podziwiać.
Oh, this job is like so lame. It's so lame, but we're gonna do it. We're gonna make so much cash.
I wizyta na sedesie to jest metoda zapisywania gry, bo jak Suda twierdzi, na sedesie się najlepiej pracuje, najlepiej myśli, jak się siedzi na sedesie.
Get the coconuts! Get the coconuts! Get the coconuts! Oh my god. Oh my god, I gotta
I moim zdaniem naj, naj, najsolidniejszym elementem to są właśnie same starcia z bossami, które powiedzmy trwają pięć dziesięć minut plus filmik na początku walki, na końcu walki.
I think I gotta press A like really fast, yeah. Go faster, faster. Gotta go fast.
I te elementy szalonej fabuły są najbardziej interesujące.
Thank you. That's coconut, isn't it?
Te monotonne zadania jak zbieranie kokosów to może być fajne za pierwszym razem przez te trzy minuty, ale jeżeli będziemy musieli to powtarzać i powtarzać, to to, to nie sprawia zbyt wielkiej frajdy.
Go, let's do this. Coconuts. Yes, I can hit coconut.
Dlatego też y, uważam, że,
Can hit coconuts is very nice. I like to have coconut.
no, że jeżeli y, Killer siedem nam się podobało i problemem dla nas nie było y, tragiczna, tragiczny gameplay, bo jednak to tam było, to było nudny, nie do końca dopasowany do tego, co potrafi zrobić konsola.
All right, let's do this, let's do this, let's do this, let's do this. Carry that coconut fast, bro. Faster, bro. Getting those coconuts.
To tutaj jest pod tym względem na pewno lepiej, bo jednak rozwalanie, rozcinanie przeciwników na pół, odcinanie im głów, tak że wypadają monety i zwłaszcza korzystanie z mocy, w których Travis nagle jedzie totalnym Dragon Ballem, bo zmienia mu się fryzura, krzyczy mocy, o, Kamehameha, praktycznie jest blondynem nagle i jednym ciosem podnosi przeciwnika do góry, rozpruwa go na pół i wszyscy nagle e, przerażeni starają się przed nim uciekać, co jest e, naprawdę satysfakcjonujące, więc ta gra jednak ma te swoje momenty. To ja bym liczył głównie jednak na fabułę, bo ona jest Może trochę głupkowata i tak dalej, ale jednak jest naprawdę so-, solidnym elementem. Jeżeli nie oczekujemy tego, że Suda i Grasshopper będą sobie z nas robili jaja, bo jednak trzeba wiedzieć, że to jest może rozbudowany żart i satyra z gier, tak? Satyra z tego, jak, jak kiedyś było, jak do dzisiaj często się pojawia, że po prostu nasz, jaka jest motywacja naszego bohatera, czyli w tym wypadku kasa i, i dziewczyna. Dlatego śmiało mogę powiedzieć, że mi No More Heroes się podobało i jeżeli mamy okazję zagrać na Wii lub ewentualnie jest jakaś szansa jeszcze zdobyć tą grę na pozostałe konsole, to warto się tym tytułem zainteresować, bo w moim osobistym odczuciu to jest końcówka tego okresu świetności Sudy i Grasshopper, bo to jest ten moment, w którym oni po części porzucają swój dawny styl, odnajdują tą nową niszę, czyli jest to szaleństwo, jest może trochę więcej żartu, humoru i za to dodajemy jednak gameplay już coraz bardziej normalny, bo to jednak jest slasher, który jako slasher powiedzmy jest całkiem kompetentny, nie ma, nie ma startu do Devil May Cry, które było w tamtym momencie jakby wyznacznikiem, czy, czy nawet God of War'a, Ninja Gaiden to jednak nie jest, nie jest ta liga, ale jako taki prosty slasher na Wii y, sprawdza się naprawdę dobrze i warto się zainteresować. No More Heroes dwa tysiące ósmy rok, jak mnie pamięć nie myli, Wii, Grasshopper Manufacture i Travis Touchdown, czyli bohater z świetnym, takim wyrąbistym imieniem i nazwiskiem. Gadał Danteveli. Do zobaczenia następnym razem w wspaniałym świecie Sudy.